Siemanko, kolejnego dnia, dzisiaj na minusie. Ostatni niby dzień. My sobie dzisiaj szykujemy wszystkie pręty. Tak wczoraj widzieliście tam, <clears throat> zaczęli ciąć na więce, teraz tniemy na różne nadciągi. Tam szesnastki mamy, to dwunastki. To co pokazałem, że to będzie podparte. Żeby się dokopać do tych ósemek musimy, bo na te na strzemiona, żebyśmy sobie pocięli. Dzisiaj tam przy sobocie tylko ile natniemy, tyle natniemy. Tam do trzynastej czy jak. No chyba że zmrozi mocniej. Ale nie jest tak źle. Wiatru nie ma takiego. Niby tam mówili jakieś deszcze czy przelotne, ale u nas chyba nie. Eee... No bo tutaj praktycznie dołem mamy samą ósemkę, parę dziesiątek. Także mamy dużo, dużo ósemeczek. Mamy tutaj dwie paczki, dwie paki ósemek. Także dwunastki jeszcze zetniemy. No bo ciągnie ta kabel i wyszedł znowu styczki. A się bolec zrób we wtyczce wczoraj odciąłem i jest na krótko włożony, pociągli za kabel i wyrwali. No także do tych ósemek mówię, tam parę dziesiątek, a tak praktycznie mamy dołem. Są krótkie odcinki, same ósemki. I górą też praktycznie ósemki, no mówię parę dziesiątek, parę dwunastek. I to wszystko. No ósemek dużo jest, no bo trzeba tych wieńców też nakręcić. To tam mamy w sumie ze, ze sześćdziesiąt metrów. No też tam pod spód, no gdzie. I ten. No i zejdzie pomału. A, jeszcze trochę dwunastek na schody musi zostać. Właśnie. Mamy tam jeszcze pod spodem chyba. Coś ze słupów zostało. A co zostanie, to będzie na górę. A, to się muszę w przyszłym tygodniu wziąć za, za schody już. Jakoś tam wchodzić do góry. Dobra, idę im poszykować następne. A kuku. A kuku. Dobra, mamy wszystko pocięte. Można rzec. Zaczyna kropić pomalutku. Może w końcu ten śnieg zejdzie. Czekaj, przerzucę wam. Mamy tak, wszystkie ósemki ścięte. Nie wiem ile tego było, ale z tona prawie. Wszystkie dolne siatki górne, jakieś tam na fajki do powyginania, wszystkie jest pocięte. Szesnastki na te podciągi, dwunastki, czy tam nadciągi. Zostały tylko do pocięcia schody z dwunastki, ale to już jak zaszaluję. Tu jeszcze mamy ze sto sztuk F I dziesięć, też na jakąś siatkę na balkony. A te ósemki pogięły się, powyginały, bo to zrzucił z tego samochodu. I tu jeszcze mamy tyle tego.
O. Yy, dziesięciometrowe, ośmiu, siedmiu, bo to przez cały ten strop przelatuje. Jakieś krótkie chyba tam na C trzeba powygina czy coś. No, z odpadów to w sumie nic nie zostało, bo wszystko wykorzystaliśmy. Tam mam najwięcej, dwieście osiemdziesiąt sztuk do pogięcia yy, tych, yy, w takich tam fajek krótkich. Krótkich fajek. Tu mamy coś też na... To były pierwsze cięte. Yy, moja ściąga. O, wszystko jest na niebiesko zaznaczone, wszystko jest pocięte. Także najwięcej o tak widać. Fi osiem, Fi osiem, Fi osiem, Fi osiem, tam trzy pozycje Fi dwanaście, Fi osiem, Fi osiem, Fi osiem. Jakaś dziesiątka, dziesiątka, ósemka i parę dwunastek. Że na tym akurat na, na tym bloku mieliśmy tak praktycznie same dwunastki. Eee, i ósemki chyba na fajki, a tam jak były dziesiątki, to szły dwunastki. Bo to było z jednego, z jednego towaru. Także no odpad, o tu parę zostało. No ale ten odpad akurat idzie wszystko na, na strzemiona Fi osiem, bo jeszcze musimy strzemion naciąć. Ale dzisiaj, no dzisiaj starczy. Także te tutaj zostało, co tu zostało? No jakieś dziesiątki, ósemki. No tyle mamy jeszcze ósemek, ale jeszcze pewnie dwieście strzemion wyjdzie. Zwijamy, tak, tak. Z dwieście wyjdzie, to z dwadzieścia sztuk jest do pocięcia co najmniej. Także praktycznie mało, co nie wiele tych krzywych zostanie trochę. To się je pozbiera i, i pewnie się natnie na te, na strzemiona później na górę, na piętro. No, parę dwunastek mam jeszcze tych starych, zostało mi i mam parę dwunastek tu na schody. Schody mam chyba podwójną siatkę. Mm, tu też parę tych pręcików zejdzie. No, najważniejsze, żeby się ociepliło. Popada to stopnieje to dziadostwo. Chociaż jak ma to być tydzień, teraz u nas trzy, prawie dwa tygodnie plus trzy do świąt. W nocy zero. To się ładnie zrobi. Eee, co tu jeszcze? No nic więcej, to już było wczoraj. Także teraz mi zostało tylko giętarę w łapy. Nagiąć te figury i tutaj mamy te takie faje różne. I ten. No i giąć to wszystko, czyli można powiedzieć. Yy, dobra, bo my tu zagadali. Chcą mi tygodniówki swoje tu oddać. Więc to na jakiegoś Chopina przeznaczył.
Tak, się ze mnie śmieją, że my tniemy, a oni sprzątają. Czy jakoś tak. A ja mówię, ja płacę, wy sprzątacie. Dobra, także w sumie jakby nie patrzył, to mam dwieście osiemdziesiąt takich fajek. No i z dwieście osiemdziesiąt strzemion do zrobienia z F I osiem. Także rączka będzie bolała. Dobra, zwijamy się. Miłego weekendu. Do zobaczenia, hej.